Szanowni zebrani, uczestnicy uroczystości. trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Danusia Siedzikówna została skazana przez komunistyczny sąd na śmierć. Została uznana za winną. Czego była winna? Czemu była winna? Otóż była winna. Była winna, bo została wierna przysiędze, którą złożyła, kładąc ręce na krzyż. Była winna, bo została wierna swoim towarzyszom, żołnierzom, żołnierzom walczącym do końca o wolną Polskę. Była winna, bo pozostała wierna honorowi, który też przysięgała. Była winna, pozostała wierna Polsce, ale nie tej, którą oferował okupant, nie temu tworowi, na którą została zamieniona najjaśniejsza Rzeczypospolita. Była winna, bo zachowała się jak trzeba. Dlatego dziś jesteśmy tu obecni, dlatego w tym miejscu od lat spotykają się uczestnicy rajdu śladami piątej Brygady Wileńskiej na jego zakończenie. Dlatego jutro będziemy w Gdańsku, bo jesteśmy winni. Jesteśmy to winni Danucie Siedzikównie. Jesteśmy to winni nie tylko dlatego, że tak trzeba, ale dlatego, że tak chcemy. Wczoraj w lokalnej prasie padły ogromnie krzywdzące i bolesne słowa, które wypowiedzieli mieszkańcy Narewki, część jej mieszkańców, których pewnie dziś tutaj z nami nie ma.
Pozwólcie Państwo skierować do tych, których nie ma, kilka słów i proszę, przekażcie je. Wolność i patriotyzm to są wartości uniwersalne. Życie człowieka jest wartością największą. Życie młodego człowieka, który poświęca je w imię ideałów, jest wartością bezcenną. Nieważne, nieważne, kto, jej, jaki, kto jest jakiej narodowości i jakiego wyznania. Bez względu na to, kto próbuje poróżnić, w jaki sposób tych, którzy tu mieszkają. To są wartości, które zasługują na najwyższy szacunek. Ta dziewczyna była stąd. Nie róbcie z niej obcej. Ta dziewczyna była stąd, jak żołnierze Łupaszki z miast i wiosek polskich. Ta dziewczyna była stąd. Nie dajcie jej od siebie odepchnąć. Umiejcie być z niej dumni, tak jak i my jesteśmy.
Gdy losy wojny przesądzić się miały i pancerny pierścień był u wrót Berlina, dla nich ta wojna wcale się nie kończy. Walka o wolność dla nich się zaczyna. Ze zniewoleniem narzuconym siłą przez obcy system sąsiada ze wschodu, który w istocie w swoim założeniu miał złamać ducha polskiego narodu. Wolność, niepodległość to ich święte hasło, zrodzone, by bronić ojczyzny od wroga. Za swoje marzenia oddawali życie, bo do wolności przez ofiarę droga. Fałszywa wolność i przyjaźń obłudna żołnierzom wyklętym zawsze była obca. Tak ich uczyli, tak ich wychowali. Od lat najmłodszych, od małego chłopca.
Ich zbrojny opór, choć w nierównej walce, wciąż dawał nadzieję, wciąż o tym mówiono, że przyjdą czasy, że przyjdzie ten moment, gdy polski orzeł znów będzie z koroną. Przykład odwagi, męstwa i ofiary, jaką złożyć chcieli wyklęci żołnierze w katowniach, więzieniach i na szubienicy, bo wolność ojczyzny krzyżami się mierzy.